Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją stajnię dla koni Schleich. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale dopiero zaczynam przygodę z tymi figurkami. No to możemy zacząć. Tak wygląda stajnia od przodu. Drzwi się otwierają. Duże dla koni i małe dla ludzi. Tak, tak w środku. Tak wygląda cała. Na razie mam trzy boksy. Raz, dwa i trzy. Każdy się otwiera. I jest duży, że się moja cała ręka zmieści spokojnie. Tak się otwiera. Tutaj jest Rubin. To jest koń rasy hanowerskiej. Ogier. Żeby było rzecz jasna, on ma na sobie prezenterkę, ale ja to używam jako kantar. Ładnie wygląda, z wełny. No, to jest Rubin. Tu miał żłób, ale mu odpadł i muszę przykleić. Tu jest boks od Pegaza. Żłób, dużo miejsca. Drzwi się otwierają, a na drzwiach jest napis Pegasus. No. To tak wygląda. I tu jest właśnie jeszcze paszarnia. Różne pasze i tak dalej. Odżywki, no wiecie, co tam może być. Mama mi powiedziała, że kupi mi na Mikołaja klacz ze źrebakiem, więc mam dla nich boks. No. Tutaj jest siodlarnia. W siodlarni mamy ogłowia, dwa, z muliny zrobiłam, siodło ze sztucznej skóry, kantar, wstążki, puchar, bat, pudełka różne, derki, uprząż. No. Tutaj w tym pudełeczku mam różne takie fajne rzeczy. Moja ta najprostsza derka wycięta, ale to dobra. Szczotki, uwiąz, różne płyny. No. Mam jeszcze jedno. Gdzie mam? Tu jest ładny czaprak, biały na zawody.
To jest taki ogólnoużytkowy. I derka. Mogę ją zaprezentować. Później derka najprostsza. Z naklejką na rzepę. I ochraniacze. Wystarczy włożyć. 4 oczywiście. I moje pierwsze szmaciane siodło. Wystarczyło zawiązać. No. To wszystko. Tak. Tu jest kącik do siodłania konia. Tu można przywiązać, tu się daje konia i tak dalej. Tu jest łąka. Dla dwóch koni w sam raz. Znak, że są uwaga konie. I tu jest Pegas, mogę tylko pokazać. To jest ogier rasy Quarter Horse. No. On ma taki najprostszy kantar z muliny. No i tak wygląda. I tu mam kreta. To jest łąka. Teraz może przejdźmy do przeszkód. Tutaj mam różne przeszkody, schowek na przeszkody, no. Z kartonu, z zakrętek. O. Belki różne, pachołki. O, stojaki. Chciałam pokazać. Stojaki na przeszkody. Mogę zademonstrować. Tak. Bierzemy jakiś kijek. Tadam. Można jeszcze krzyż, koperty robić. Tu mam podwójne. Mam jeszcze drugi murek. To dla zaawansowanych koni z papieru, z kartonu. Stacjonatę z desek, też z kartonu niebieską. Też mam stacjonatę. Mam dużo takich dla zaawansowanych przeszkód. Koni. Pachołki. Do ćwiczeń. Tutaj mam taką rolek po papierze toaletowym. O.
Tak to wygląda. Właśnie jeszcze chciałam wam pokazać. Tu mam do trenowania crossu. Koń wjeżdża, przeskakuje i zjeżdża. To tak można ćwiczyć. No, to jest naprawdę rampa, ale nie użyłam tego do... To jest łanka, siodlarnia, stajnia. Teraz wam mogę zademonstrować sprzęt. Najlepszy. Rubin nam posłuży. To jest to siodło. Ze skóry. Na zapięcie. Ma poduszki kolanowe, nie wiem, czy widać, siedzisko. Do tego jest czaprak mam. Ten biały. Biało-czerwony. Zakładamy. Równo, równo. Siodło. No i tak to mniej więcej wygląda. Tylko teraz tu ściągnę mu. I założę moje najlepsze ogłowie ze wstążki. Zaraz wam pokażę. Ale najpierw muszę je ubrać. Trochę się przy nim narobiłam, ale było warto, bo efekt jest super. Tak wygląda. Z przodu, z tyłu. Siodło. Siodło może dam. I czapraczek. Tak to wygląda. Mam jeszcze derkę. Tą, co mi się najbardziej podoba. <laughs> Widzicie? To wam brawo na rzepę od Rubina. I teraz uprząż. Jeszcze nie zrobiłam ogłowia do uprzężania. Ten zaczęłam, ale nie skończyłam. Uprząż. Dziękujemy konikom. No i to by było na tyle z mojej stajni. Jeszcze wam ostatnie spojrzenie. Tak wygląda. Tu jest cross. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może jeszcze nagram jakieś filmiki z koniami schleich. No to na razie to cześć. Do zobaczenia w jakimś odcinku. Pa!